Cześć, tu Maciek. Pokażę Wam dzisiaj, jak ułożyć kostkę Rubika dwa na dwa. To zaczniemy od pomieszania. No dobrze, no to mamy pomieszaną. Eee, zaczniemy ułożenie kostki od tego ułożenia białej ścianki. No to na przykład biorę sobie ten róg i spróbuję dołożyć ten następny. O, ułożyłem tak. O, tak sobie. Eee, teraz, żeby włożyć, widzicie, że nie pasuje tutaj ta część do tej. Więc y, musimy tak ułożyć ten, y, zmienić te narożniki, by pasowały. Trzymamy ten klocek, który jest pasujący, y, na dole i robimy taki algorytm. Dół, lewo, góra, prawo. Dół, lewo, góra, prawo. Dół, lewo, góra, prawo. Powtarzamy ten algorytm, aż klocek wejdzie na swoje miejsce. No i znowu robimy ten sam algorytm. No i mamy już ułożoną białą warstwę, no i te jakby połowy warstw. Teraz zaczniemy od układania tych części kostki. Szukamy yy, narożników, które... Szukamy jednego narożnika, który będzie tylko jeden pasował. No i tutaj pasuje nam. Ten nie pasuje, ten nie pasuje i ten nie pasuje. No to dobrze. Trzymamy kostkę w ten sposób, by mieć ten pasujący narożnik w lewej ręce. I teraz mamy taki algorytm. Góra, prawo, no i jeszcze raz. No i teraz widzimy, że wszystkie nam już pasują. Teraz zaczniemy od układania żółtej warstwy. Trzymamy, jak jeden nam pasuje, to trzymamy go tak, żeby był u góry. I robimy ten sam algorytm co na początku, czyli dół, lewo, góra, prawo. Dół, lewo, góra, prawo. No, mamy już jeden klocek wsadzony, teraz przekręcamy tylko górną warstwę. I znowu to samo. I ostatni raz. I kostkę mamy ułożoną.